Już stęskniłem się właśnie za treningami, za yy, zgrupowaniem, yy, więc przyjeżdżam wypoczęty i głodny ciężkiej pracy, bo dwa ciężkie mecze przed nami, więc tak jak mówicie, miałem dużo odpoczynku przed tym zgrupowaniem, ale akurat mamy wystarczająco czasu, żeby do tych meczów się dobrze przygotować. Na pewno te spotkania będą bardzo ciężkie, tak jak powiedziałem, w dzisiejszych czasach już nie ma łatwych zespołów. Pokazał to na pewno mecz z Łotwą w Warszawie, więc musimy być naprawdę bardzo dobrze przygotowani pod względem fizycznym i mentalnym. Nie można tutaj lekceważyć żadnego przeciwnika i na pewno jesteśmy faworytami w tych meczach, ale trzeba to udowodnić po prostu na boisku, więc mówię, jak zdobędziemy w dwóch meczach sześć punktów, to naprawdę ta droga do awansu już będzie no, otwarta.